Zapraszam do obejrzenia naszego dzisiejszego wywiadu z Denisem Mądrym, pięściarzem zawodowym i zawodowym żołnierzem. Dzięki Ci za dzisiejszy wywiad, Denis, piąteczka.
Dzięki.
Witam serdecznie. Naszym gościem specjalnym dzisiaj jest Denis Mądry. Jest to zawodowy pięściarz wagi superlekkiej, a także żołnierz zawodowy dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej w Świętoszowie. Witamy Cię, Denis, serdecznie. Witam Cię, witam.
Cześć. Siemano.
Chcieliśmy omówić tutaj przede wszystkim Twoją karierę zawodową jako pięściarza, mianowicie Twoja ostatnia walka tutaj, czyli Mateusz Polski. Jak dla mnie mega ciekawe starcie. Yy, przypomnij, jaka ranga była tego starcia, o co walczyliście?
Walczyliśmy o zawodowy tytuł Mistrza Polski. I ja już nieraz to mówiłem, że fajnie to wyglądało, walcząc o tytuł o Mistrza Polski z Mateuszem Polskim. Że z Polskim o Polski bardzo spoko to wyglądało.
Mhm. Dokładnie, taki troszeczkę paradoks, nawet widziałem, komentator się powiedział, że walka z Polakiem zamiast powiedzieć z polskim, ale i to, i to jest poprawne, jak najbardziej. Mateusz Polski jest Polakiem i po prostu wszystko się zgadzało. Było to mega zacięty pojedynek, bardzo fajnie się to oglądało, naprawdę pokazałeś, że masz charakter i ta twoja porażka no nie była taka y, druzgocąca, nie była jednoznaczna, był to bardzo wyrównany pojedynek. Jak ty to widziałeś?
Jakby Mateusz wykorzystał to, że walczył u siebie, wykorzystał to dokładnie, bo wiedział, że ja mam jedną kartę.
Mhm.
Żeby wygrać tą walkę, musiałem iść się bić. I on jakby miał bardzo dobrze technicznie, taktycznie, taktycznie do tego podszedł. Zawalczył tak jak trzeba, żeby wygrać i chapeau bas.
Czyli na taką walkę rewanżową nie mówisz nie.
Tak, jak najbardziej, zresztą zawsze, ale to pewnie będzie ciężkie do zrealizowania.
Dokładnie. Godne podziwu jest to, warto o tym wspomnieć, myślę, że ty stricte nie posiadasz menadżera, więc te walki, że tak powiem, musisz sobie organizować, że tak powiem, na własną rękę, co, co nie jest, nie jest proste. Dodatkowo jesteś też, jak już wspomniałem, żołnierzem zawodowym, więc na co dzień masz wiele obowiązków i po prostu nie wiem, czy masz tyle czasu, co byś chciał. Jak to wygląda właśnie z twojego punktu widzenia?
Jeżeli chodzi o walki, to najczęściej siedzę tylko teraz tu z wami i potrafię dostać telefon, że słuchaj, jest walka wtedy i wtedy i czy bierzesz.
Mhm.
I jakby na tyle. I wtedy ja muszę wiedzieć, yy, jak załóżmy też są często propozycje na walki od, nie wiem, dwa tygodnie przed yy, starciem, no to formę trzeba trzymać i wagę mniej więcej cały czas taką samą, yy, no bo nie zawsze się potem będą odzywać.
Mhm.
No i wtedy muszę pierwsze to, to porozmawiać z dowódcą. Lecę do niego szybciutko i no.
Mhm.
A dowódca, a dowódca lubi boks?
No.
Zależy który.
Bo ja słyszałem, że wiesz, jak to tam jest. Jak lubi boks, to wszyscy boksują. Jak lubi ping-ponga, to nikt nie boksuje, wszyscy ping-ponga grają, nie?
Yy, najważniejsze, nie, akurat najważniejsze jest to, żeby, żeby lubił sport.
Zależy jak to
Że jak lubi sport, to wtedy tak, ale akurat jako żołnierze powinniśmy być sprawni i jest z tym różnie.
sport, no. A są jakieś tam kurde rozgrywki też w wojsku, tak jak miał ten
Mhm.
Nie, wojskowych rangi, nie, wojskowe rangi
U S S Cunningham? Już nie ma takich rzeczy, kiedyś to w piłkę grali i tak dalej, ale
są, dalej są, tylko boks zawodowy odróżnimy od boksu olimpijskiego i nie ma rywalizacji w wojsku na poziomie boksu zawodowego, jest tylko boksu olimpijskiego.
to jest... No to, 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 to ten, ale tam liga taka wewnętrzna, wojskowa, nie?
Ale nasz Polski Związek Bokserski nie zgadza się na startowanie w polskich zawodach służb mundurowych. I kara chłopaków, którzy boksują na mistrzostwach wojska, wojsk lądowych bądź służb mundurowych w boksie, bo tam są trochę inne przepisy, bo przykładowo jest bardzo dużo zawodników w wojsku, jak jadą na imprezę wojskową, mundurową i trzeba stoczyć dwie, trzy walki w ciągu dnia.
Mm.
A według przepisów Polskiego Związku Bokserskiego jest, że jedna walka na dzień.
Tak, tak, zgadza się, jest to na pewno bardzo wyczerpujące. Tylko że tak wspomnę, bo myślę, warto o tym napomknąć właśnie, że trenujesz pod okiem znakomitego zawodnika Eliasza Jankowskiego. On jest bardzo utytułowanym zawodnikiem, widziałem, że jest to...
Tak.
Właśnie może powiedz trochę o jego tytułach, myślę, że warto to powiedzieć.
No to jeżeli mielibyśmy rozmawiać o jego tytułach, to, to...
To by długo nam zajęło. <laughs>
Tak, dokładnie, no bo
A widzieliśmy pucharów, te puchary to...
To wszystko tego pana właśnie?
wszystko, wszystko tego człowieka, tak. Ten e, trener Eliasz e, stoczył łącznie z trzysta walk, lekko. Mówi, że chyba więcej, ale trzysta jest w stanie się jakby dopatrzyć, doliczyć. Tylko że on jest kickboxerem.
Mhm.
E, jak zdobył pie, pierwszy raz tytuł zawod, e, mistrza Polski, to obronił ten tytuł już piętnaście albo szesnaście razy.
Jest także mistrzem świata, prawda?
Z rzędu.
W kickboxingu.
Tak, yy, ale to tam nie wiem, chyba federacji, dwukrotnym wicemistrzem świata Federacji WAKO, to jest najważniejsza federacja, i mistrzem świata K jeden chyba Global, z tego co się orientuję, miał ty tytuł, zdobył pas D S F-u, tam jeszcze jakieś inne puchary świata, takie
Mhm.
U K U, U K U.
rzeczy. Coś też było takiego, ale nie mam zielonego pojęcia tak naprawdę, więcej trzeba było jego zapytać.
Nie, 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 nie. Tak, tak, no to może no to...
Ja się nie orientuję w tych tytułach.
To już trener szybko pewnie nam to w paru zdaniach to...
Być może później nam się uda, chcę tylko dodać, że ten znakomity trener jest dzisiaj na sali. Być może będzie jakaś szansa, tak, tak, może nam się uda, kto wie, byłoby niezmiernie miło.
Jest, obok.
Więc zapraszam tak, żeby zobaczyć walki, bo były mega ciekawe. Przypominam, pan Eliasz Jankowski.
To też żołnierz naszej brygady. To też był żołnierz właśnie naszej jednostki.
To tak... Mhm. Myślę, na pewno znakomita, ciekawa postać. Czy można powiedzieć, trochę się na nim wzorowałeś, czy to nie miało z nim nic wspólnego, wybierając sporty walki?
Nie, Znaczy, nie, że na nim wzorowałem, byłem, aczkolwiek...
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. No i już wcześniej aspirowałeś, nie? Na wojskowym. No takie te, nie? Jak przychodzili do Karpia, to już tam były, no...
Tak, tak, znaczy...
To już tam jeżdżone było, nie? Dziewczyny chyba też, czy dziewczyny nie.
Było...
Nie pamiętam, to była taka czarna i taka ten, to też chyba się wojskowa. To nie, ale...
No, to jakby wiadomo, w wojsku jest o tyle czas i jakby możliwość, że musimy być tam sprawni. Tam W F po prostu w trakcie zajęć jest, to jest nasza
A to, to, to już, to już
No tak.
praca.
przed, przed zawodowstwem już na wojsko się kierowałeś, na to wychodzi, tak?
Cały czas jesteś w formie.
Tak, tak.
No.
No.
No i są też te zaprawy wojskowe, wszystko po kolei, tam jakby no egzaminy z W F u, tam jak się nie jest sprawnym, to się kuźwa z tym karabinem, z tym plecakiem nie pobiega po lesie.
No tak, tak. No sprawność musi być, to nawet nie ma o czym mówić. U Ciebie myślę, że jest na naprawdę wysokim poziomie, bo jesteś i żołnierzem, to samo wymaga yy, świetnej kondycji, jak i bokserem, pięściarzem, przepraszam, zawodowym, to też jest mega sprawa.
Tak.
Yy, nie wiem, czy to plotka, czy faktycznie miałeś okazję kiedyś z Arturem sparować tutaj. Było coś takiego?
Tak, jak mieliśmy okazję razem w jednym klubie trochę potrenować, to tam żeśmy troszeczkę się popykali.
Oczywiście, no. Tylko że, że, że sportowiec, a ja palę papierosy i tak dalej, ale jak przychodziłem, to tam no, no łapałem tlenu przez trzy treningi, to już tlenu potrafiłem troszkę złapać, nie?
Zdarzało, nie mówię, że nie.
Czyli myślę też fajna sprawa, a więc dzisiaj także Artur będzie sparował się z Denisem. Myślę, że też to będzie dosyć ciekawe wydarzenie. Myślę, taka z jedna runda, chociaż yy, żeby się odbyła, będzie miło. Arturze, proszę bardzo,
No to, nie, to już cztery muszą być, bo to mistrzostwo walki.
o, to bardzo mi się podoba, ambitnie będą cztery, bardzo dobrze.
To ustalmy dziesięć, to będą miał większe szanse.
<laughs>
Różnicę rund zróbmy na wagę. Tyle, ile więcej waży, to od każdą rundę więcej o kilogram.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Otóż, no.
No to już jest trzydzieści.
Eee, trzydzieści.
Ale wracając, Denis, do twoich walk, bo tak trochę
No.
No tak po olimpijsku cztery, nie?
humorystycznie do tego teraz podeszliśmy.
cztery.
Która walka była u Ciebie taka najbardziej Cię satysfakcjonuje? Która była taka dla Ciebie najciekawsza i jesteś z niej najbardziej zadowolony?
Na początku widziałem miał takiego cztery zero, co było sprawił.
Chcę zobaczyć, czy tak dobrze się orientuję, bo mi się zdaje, jedna tak może prosperować, była bardzo ciekawa, wygrana przez Ciebie.
Taka najbardziej zapamiętająca mi, zapadająca mi w pamięć to była w Hamburgu w...
Na gali w Niemczech.
Tak, było sześciorundówka, tam było tak trochę filmowo, bo ja w pierwszej rundzie miałem knockdown.
Dokładnie, o tą walkę wyczytałeś mi w myślach, o to mi chodziło. No, proszę, mów więcej.
Tak, tak. Ta walka z dwóch powodów była dla mnie najważniejsza. Jest.
Mhm.
Bo ja po tej wygranej walce już miałem kończyć, miałem w ogóle więcej nie, nie wrócić do ringu.
Czyli niewiele brakowało, żeby się tak stało.
Tak, miałem już nie wrócić, bo...
Czy to był pan Paweł Herman?
Nie.
Nie, nie, to akurat.
To dalej.
Nie, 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 to był...
Taki kawał chłopa ten zawodnik był dosyć spory z tego.
Tak, jak stanąłem koło niego na ważeniu, było głowę wyższy, mówię, jest to niemożliwe, że chłopak zrobił kategorię sześćdziesiąt sześć kilo, nie ma szans.
Tak. No, dokładnie, to wyglądał jak taki naprawdę kawał byka, taki potwór.
No jakbym z tobą, jakbym z tobą stanął, mówię, no,
No,
A to wygrałeś wtedy przez...
przed na punkty.
na punkty, ale to było zdecydowane prowadzenie, bardzo ładna walka, fajny przebieg walki, byłeś bardzo dynamiczny.
Czy to był, czy to był Firat? Albo Haj?
Nie pamiętam, miał wtedy pięć zero, wszystkich walił przed czasem.
pięć zero jakoś? No, Haj Har Hartumujan, coś takiego.
No.
Ciężko, nie, nie, nie wypowiem mi jakby jak on się nazywał.
Arutunian.
Miałeś trochę, powiem Ci też, można połamać sobie języki na niektórych twoich przeciwnikach, więc nawet chyba nie podejmuję próby tego wymówienia, bo nie jest łatwo.
Ja odpuszczam, ja odpuszczam po prostu, mówię, ten był Armeńczykiem. Także z tym Armeńczykiem walczyłem.
Armeńczyk. Tym Armeńczykiem. Ja ogólnie kojarzę, o którym mówisz, bo, bo widziałem tą walkę, ale też nie mam pojęcia, jak ta osoba się nazywała, mimo że tu mam zapisanych twoich przeciwników, ale myślę, że na ten moment nie jest to aż takie istotne.
Tak.
Walka była naprawdę mega zacięta, bardzo fajnie się pokazałeś i dzięki temu widzę, że jesteś po prostu dalej z nami i dalej będą walki jakieś ciekawe się toczyły.
Nie. Znaczy też, tam było właśnie tak, wracając do tego, ja w pierwszej rundzie dostałem knockdown na sam koniec. Miałem szczęście, bo dostałem dziesięć sekund do końca, on mnie trafił w szczękę i spłynąłem.
Mhm.
Wstałem szybko, mówię, no puść sędzia, puści, nie puści? Puścił. Minuta odpocząłem i w głowie miałem tak, mówię, no już jest problem. Mówię, przegrywamy.
Mhm.
Mówię, walczymy u niego, bo on reprezentował wtedy Niemcy.
Mhm. No naprawdę.
Mówię, dobra, ruszam. Mówię, nie, nie będę stał, mówię, ja idę do przodu, więcej mi krzywdy nie zrobi.
Tak.
W drugiej się zdziwił, bo dobrze to wyglądało, a w trzeciej on padł na dech.
Mhm. No właśnie, coś taki, taki zwrot akcji jak Krzysztof Głowacki z, z Marco Huckiem, tak, że on leżał na deski, potem wstał, zaskoczył i ostatecznie wygrał.
On miał knockdown.
No, troszeczkę tak mi się skojarzyło.
Tak, u nas to miłe skojarzenie bardzo, ale tak, to właśnie to było tak i ja tą walkę wtedy właśnie na punkty doszliśmy do końca, tylko właśnie miałem już później walkę odpuścić, bo dostałem bardzo kiepską sytuację, informację w szatni.
<laughs> Mhm.
Schodziliśmy, wiadomo, mega euforia, promotorzy podlatują, mówią dalej, Denis super, elegancko, Niemcy tam piątkę przybijają.
Mhm.
A ja dostałem telefon od rodziców, że zmarła dla mnie bardzo blisko osoba najważniejsza w sumie, że zmarł mój tato w trakcie tej walki.
O, to naprawdę mega. A dowiedziałeś się po walce, tak? O tym?
Od razu pierwszy telefon do rodziców, wiadomo, nie?
Mhm.
I no.
Czyli, ale to myślę, że mega, tym bardziej mega fajnie, że wygrałeś tą walkę.
I dlatego ja powiedziałem, że nie będę boksował.
No to naprawdę myślę, że, że
Znaczy, ja wtedy miałem to gdzieś jakby tylko tyle, że wracam do domu i już nie boksuję więcej, bo szczególnie, że moja mama nie była wtedy za tym, żebym boksował, bo ona nigdy nie chciała.
no wiadomo, ty sportowo, to przykry moment bardzo dla, dla... Mhm.
Gorzej z tatą, nie? Tato był bardzo zapodjarany tym, że, że boksuję.
Czyli można powiedzieć, że zrobiłeś to dla niego, tak? Kontynuacja jakby tej kariery bokserskiej? Że jednak wiesz, miałeś przerwę, jednak wiedziałeś, że tata lubi to i jednak w pewnym sensie dla niego.
Tutaj
Ciężko, ciężko to powiedzieć. To była pauza i...
myślę, że całe życie się zmienia podczas, nie? Śmierci takiej osoby, matki świata to całe życie, nie? Tak, tak słyszałem, nie?
Dokładnie. No, jakby to się pozmieniało troszeczkę, nie? Wtedy.
Denis, a ja...
A tutaj jest taki, kurde, Kevin Gibas, tak na początku patrzcie rekord, weszłem na to, tego, nie?
Tak, no Kevin, Kevin Gibas.
I sobie myślę, kurde, ty.
Bardzo dobry z żywca chłopak.
Mhm.
Bardzo dobry prospekt.
Wygrałeś, a propos, już w pierwszej rundzie z Kevinem Gibasem.
Tak.
Zapraszam wszystkich także do obejrzenia tej walki,
Tak.
Ale to widać już, już po buźce, że to, to kurde,
bardzo ciekawa.
Młody chłopak, yy...
Nie wiedział jak, kurde, się pewnie ten, no.
nie, no dobry, on wygrywał wszystkie fajne walki, dobrze walczył, znaczy ciężko powiedzieć, czy technicznie, czy nie, bo jego walki kończyły się też w pierwszej albo w drugiej rundzie, więcej nie trwały.
No to, to też rywale są, a technicznie to ty walczysz, mi się wydaje, dobrze.
A, zaskoczyłeś go na pewno, ta pierwsza runda, rach, pach i było już po walce. No brawa przede wszystkim dla ciebie, na pewno pokazałeś się z dobrej strony i o to tutaj w tym wszystkim właśnie chodzi.
Tam był też taki mankament, że my mieliśmy walczyć w ogóle z kim innym. My wtedy mieliśmy, dostaliśmy kontrakt dużo wcześniej, przygotowaliśmy, mieliśmy formę, byliśmy przygotowani.
Mhm. Przeciwnik miał być inny.
Miał być inny, miałem walczyć z Bartłomiejem Przybyłą, którego pozdrawiam bardzo.
Mhm. Czyżby kontuzja Bartłomieja?
Nie. Zamienili nas tydzień przed walką, że nagle jest zamiana, Bartek walczy z Włochem, a ty walczysz z Gibasem.
O. I jak poszło twojemu koledze w tej walce, której ty?
Bartek wygrał na punkty, wygrał na punkty.
Też wygrał.
I okej, tylko że Bartek jest mojego wzrostu, jest w mojej kategorii wagowej sześćdziesiąt trzy, a Gibas był wyższego wzrostu, dużo, wyższej kategorii.
Mhm.
No ale mówię, dobra, chcecie tak, to okej.
Welterweight, welterweight.
I jakby nie, nie wiedzieliśmy o tym z trenerem nic na jego temat. Kompletnie.
Czyli takie zaskoczenie dla nas wszystkich.
Ale go zdemontowali go właśnie tym swoją techniką i sprytem inteligencją.
Tak. Znaczy, czy zbyt inteligencją, pomysł był prosty na walkę. Trener mówi tak, słuchaj, pierwszy cios przyjmujesz wszystko, każdy lewy, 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 prawy, haczyk, sierpik, wszystko masz dostać, wszystko masz mu oddać, zobaczymy, co będzie robił, reagujemy, mamy sześć rund.
Mhm.
No i trener krzyknął, dobra, oddaj. I spłynął.
No i poszło zgodnie z planem, wszystko o to chodziło, oczywiście.
Trafiłem idealnie, siadło, no jakby tyle.
I wygrana, kolejna wygrana. Denis, nawiązuję do twoich walk.
Tak.
Jaki plan na kolejną walkę? Proszę powiedzieć coś więcej. Czy rywal jest znany na ten moment?
Rywale mamy, tak, jest dwóch. I teraz czekamy, znaczy dostałem dwie, trzy propozycje.
Mhm. Jak, jacy rywale są rozważani, powiedz?
A to jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie możesz, to jeszcze jest tajemnica?
Znaczy nie to, że nie mogę, jakby, ja bym, ja bym mógł, ja mogę. Ale po cholerę mówić.
Rozumiem.
A to, to z innej strony cię zaatakujemy może. W twojej wadze, bo już w tej wadze, to gdzieś tam, gdzie tam się widniejesz, gdzie tam...
Jeszcze raz?
Jeśli chodzi o ranking, tak?
Daleko masz do, do, do trzydziestki czy do pięćdziesiątki daleko masz? Czy w swojej wadze tam na świecie?
W Polsce czy na świecie? To daleko. Na świecie daleko.
Daleko.
W Europie pewnie bliżej.
A w Polsce?
W Polsce nie. W Polsce na, na tą chwilę w kategorii jestem pierwszy.
Już nie. Tak jest, Denis znajduje się na miejscu pierwszym, więc...
To takie trzy walki, no cztery walki takie już możesz się wbić tam koło osiemdziesiątki, tak? Na światowej.
To wszystko pewnie zależy od tego, z kim bym walczył. A tu jest taki problem, że tak jak już mówiliście, ja nie mam promotora i on nie, nie, nie doprowadzi mi do tej
Mhm.
No.
walki, żebym ja walczył z kimś na przykład tam sto pięćdziesiątym czy tam osiemdziesiątym, bo za to trzeba zapłacić.
No.
No tak, tak, to są pieniądze.
Za to trzeba zapłacić, ktoś musi na to wyłożyć pieniądze.
Wiadomo, że
Więc jeżeli ja dostanę taką walkę z kimś na przykład z osiemdziesiątego czy tam nawet wyższego miejsca, to pewnie dostanę ją w takim momencie, kiedy mi nie będą pasowały przygotowania.
Mhm.
Ale z racji tego, że na takie walki się nie odmawia, to się weźmie. No i idziesz i walczysz. No. Tak to wygląda.
Tak jest, więc jeśli ogląda nas ktoś z jakichś promotorów i byłby zainteresowany, myślę, że tu jest potencjał, tutaj ten chłopak jeszcze może dużo pokazać, ma moc, ma właśnie potencjał w sobie.
Tak, jasne.
Jakie trzy minuty?
<laughs> No, ale myślę, na obecny stan to właśnie cztery rundy po trzy minuty byłoby mega dużo. Młody, uważaj, jakby co się trochę cofaj też. Moi drodzy, a teraz challenge, który właśnie podejmiemy my wszyscy wspólnie. Odgapiłem go trochę od Mariusza Wacha. Mariusz, pozdrawiamy cię, kojarzysz, o co chodzi. Teraz z Denisem Mądrym spróbujemy zrobić to samo, co tobie się nie udało. Proszę bardzo, a więc challenge paluszkowy. piętnaście paluszków, o Denis sobie tu, proszę odlicz piętnaście paluszków, tak jest.
piętnaście, tak?
Podkreślam, Mariusz, słone paluszki. Zaraz ci pokażę słone paluszki, żeby potem nie było. Denis liczy. Artur sprawdza, czy się zgadza. Czy jest ich piętnaście.
No, jednego połamania.
<laughs>
No co zjadł?
Możemy, ja też tu położę. Więc odliczamy w tym momencie piętnaście paluszków, żeby się wszystko zgadzało.
Pierwsze pięć.
Ja sobie też. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Teraz to minuta, no, będziesz.
Tak, mamy minutę na to.
No ważne, ważne czy, czy tak o, czy
Osiem,
Jeden, dwa, trzy,
tak o, nie?
dziesięć.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście,
Nie będzie łatwo.
Mam, to mam.
trzynaście, czternaście, piętnaście,
Trzynaście.
No to już wygrałem.
szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
Cicho.
Nie, ogólnie to tak.
Cicho, bo to nie jest nagrywane.
No i mamy piętnaście paluszków. O, można sobie tutaj sprawdzić. Jest. Więc jeśli jesteśmy gotowi, zrobimy to z Denisem w tym samym momencie, żeby nie tracić czasu. Po prostu, tylko przypomnę, można jeść je pojedynczo albo po prostu wszystkie naraz. Ja zjem wszystkie naraz. Uwaga. Artur, jak naciśniesz, to jemy.
Boks!
No, trochę dużo.
Kingowi też tak szło pewnie łatwo. Półmetek. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Oj, kurwa.
To stop! Nie, nie, to kurde.
Jeszcze trochę okruszków mi zostało.
Ale.
Było, że z pół paluszka widziałem mieszkańcy.
Niewiele brakowało. No. Przyznaję się, że do końca mi tym razem nie poszło, ale niewiele brakowało.
Ładnie wymierzone, co?
Gratuluję Ci.
Szanuję.
<laughs> A więc, moi drodzy, chcieliśmy podziękować dzisiaj Denisowi Mądremu za wywiad i myślę, że wyszło bardzo ciekawie. Zapraszamy do obejrzenia naszego odcinka. Arturze, dodaj coś od siebie, proszę bardzo.
E, ja idę zadbać o siebie, tu nie ma ćwiczeń. Spójrzcie na mnie.
Dzisiaj Artur sprawdzał właśnie się z Denisem. Chodzi tutaj, nie było lekko. To ma...
Dyspozycyjność zawodowego pięściarza jest jak najbardziej, kurde, w porządku.
Wszystko jest w porządku, nie mamy tutaj zastrzeżeń. Ja próbowałem z paluszkami. Myślę, że będzie ciekawy odcinek.
A wiem, że może dużo mocniej promotorzy dawać pieniążki.
Piona.